Zgłębiając się w te straty, muszę przyznać, że najtrudniejsza była utrata bliskości z rodziną. Kiedy dzwoniła mama i opowiadała o niedzielnym obiedzie, czułam ukłucie w sercu. Wiedziałam, że omijają mnie urodziny, święta, codzienne radości i smutki. To poczucie bycia poza głównym nurtem życia rodzinnego jest czymś, do czego chyba nigdy w pełni się nie przyzwyczaię. Jeśli chodzi o karierę, pamiętam, jak wysłałam setki CV i nie dostawałam żadnej odpowiedzi. Czułam się niewidzialna. Moje doświadczenie z Polski zdawało się nie mieć żadnego znaczenia. Musiałam pójść na kursy, zdobyć lokalne certyfikaty, pracować poniżej kwalifikacji, żeby tylko wejść na rynek. To było frustrujące i podkopywało moją wiarę we własne możliwości. Ta niepewność przekładała się na każdy aspekt życia. Bałam się odezwać, załatwić coś w urzędzie, a nawet pójść do lekarza. Czułam się oceniana przez pryzmat mojego akcentu, pochodzenia. To była codzienna walka o to, by poczuć się u siebie, a nie jak gość, który zaraz musi wyjść. Każda z tych rzeczy to nie tylko abstrakcyjne pojęcie, ale suma setek małych, codziennych sytuacji, które kształtowały moją nową, australijską rzeczywistość.